Angelika i Jakub biorą ślub, biorą ślub. Angelika i Jakub biorą ślub, biorą ślub. Cześć, witam Was, to jestem ja, Gracjan. Wszystkiego najlepszego dla Angeliki i Jakuba z okazji ich ślubu. Ponieważ biorą ślub, więc śpiewajmy im wszystkiego najlepszego i życzmy im, żeby w ich właśnie wspólnym życiu wiodło się jak najlepiej i jak najpiękniej, żeby wszystko się układało w porządku, żeby było i żeby się dobrze powodziło. Więc Angeliko i Jakubie, wszystkiego Wam życzę najlepszego i pozdrawiam serdecznie. Na razie, cześć! Angelika i Jakub, i Jakub, i Jakub biorą ślub, biorą ślub, biorą ślub. O tak.